Cześć, siemano widzowie, dzisiaj gramy w y, Skyblocka. Ogólnie to nie zwracajcie uwagi na to, że piosenka będzie w tle jakby, bo moja siostra tam piosenki słucha i śpiewa se. Ale no, gramy w Skyblocka i już mamy pierwszą świnkę. Więc no fajnie. Oj, świnka nie zgiń. Świnka nie zginie. Wtedy miałem dwa bloki więcej. Teraz mam też osiem. To czemu wtedy miałem dwa bloki więcej? Ja nie rozumiem tej gry, dobra. <clears throat> Kopiemy już drewko. Więc yy, no. Progres sto procent. Ogólnie to się nie dziwcie, że yy, jest inny tekstur pack niż na prawdziwym Minecrafcie, bo to nie jest prawdziwy Minecraft. To jest podróba. Nawet wam będę mógł w komentarzu napisać, że jaka to nazwa gry, bo mi się teraz nie chce y, y, mówić, <laughs> bo to jakby według mnie to się trudno mówi. W sensie, mm, bo to jest angielska gra, tak w sumie jak każda. No. Dobra, tu mam tak, książeczki. Sobie tu wezmę. Dobra, mm, co? Czemu lazury tak szybko? Lapis w sensie, dobra. Więc y, cyk, cyk i łopatka. Mam, nie mam łopaty. Dobra, pyk, pyk, dobra. Tu. Dobra. Kopiemy. Diament! No, jak? Jak? Dobra, zrobię cięcie i zrobię sobie jakieś kilka żelaza, na przykład żelazny kilo. Dobra, mam osiem, osiem żelazka. Ogólnie to już znalazłem też drugiego diaksa, żeby was nie zanudzać. Oj, tu chciałem żelazne te rzeczy wykraftować, ale chciałem wtedy jak już wy będziecie, w sensie jak już włączę ten, więc no. Mamy mm, żelazny kilof. O Boże. Czekaj. Ja nie wiem jak to się... Dobra, więc... Jezus, jak się zesrałem. O! Ogólnie to nie zwracajcie uwagi na to, że jest słychać piosenki, bo mój tata podgłośnił. Ale tak to nie było słychać, więc no. Mojego taty wina, nie moja. <laughs> Jakby lol. Więc no. Gramy. Więc Sześć dirta, kurde, tak mało. Dobra. Mm. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Kopiemy, kopiemy. Jak krowa. Dobra. Więc no. Mm, hop. Niszczymy to. Te sześćdziesiąt osiem bloków już. Ja bym wszedł na mojego oryginalnego, gdzie mam chyba z siedem tysięcy wykopane. I się nie dziwcie, że mam taki inny głos, bo jestem trochę chory. Więc no, pada, czekaj, sprawdzę, czy pada deszcz, to pójdę na dwór. Nie, nie pada, dobra, będę tu siedział, tu nie, nie słychać przynajmniej. Więc no, mm, gramy. O kurde, ja teraz nic nie będę widział. Dobra. Eee, mój problem wtedy. Nie, owieczka. O ja to dobra. E, kopiemy. Jakby, gdzie ma, nie mam pochodni, kurde. No mam tu jakieś ten, dobra, mam. Hop, hop, hop. A bo to, co, a dirt. Ja, jak jestem ślepy. W sumie to się nie dziwię, bo jestem na dworze, a jest jasno dosyć. Dobra, mam dwadzieścia cztery pochodnie. Spieprzaj. O, o, teraz spokój jest. O nie, pada. Nie. Muszę iść do domu, kurde. Dobra. Jak coś, to ja chyba tą muzykę w sumie wytnę. Ale nie wiem. Może tak, może nie, nie będę musiał. Ja ogólnie nie montuję filmów w ogóle. Dobra. Chyba że będę w deszczu. Hmm. Pada czy nie pada? Kurde. Ale mi dzień popsuli. Czemu akurat zacząłem nagrywać, jak, jak oni zaczęli piosenkę no, słuchać. Myślałem, że to nie będzie w ogóle słychać, ale teraz jestem na dworzu, możecie nawet wiatr słyszeć w sumie. Słyszycie? <laughs> Wiatry. X D. Dobra. To ja nie wiem, czy na pochodniach może ten dirt y, taki wyrosnąć, ten, ten y, pierwszy jakby, ten z zielonym tym gravel. O, ten. Nie, kurde.
Czemu ja ich... Dobra, ale później będę miał problem najwyżej z jedzeniem. Więc no. Stawiamy to, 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 pyk, pyk, pyk. Uj, coś leci. <laughs> Samolot. Samolot, a pół. <laughs> Boże. Z dawna. I tata ma trochę. Urururu. A mucha na mnie usiadła. Nie chciała zejść. I to nie była mucha końska. Dobra. Mm. Tworzymy piecyk. Kładziemy go tu. Dobra, mamy jeszcze dirta, dobra. Kładziemy go tu. Dobra. Pyk. Tyk. I pyk. Ile ja mam tych kil? Trzy kilofy drewniane. Ja pierdzielę. <laughs> Trzy drewniane kifole. Ja. To jest niemożliwe. Dobra, kamienne mogę już wywalić. Dobra, dobra, żelazo. Nie, nie żelazo. Ja mam. Czego to jest ten? Zadonka. Mm. Ja jestem zmęczony dziś. Dobra. Ale muszę nagrywać filmiki dla was. Ty mrówka, spieprzaj. Mogliście słyszeć od telefonu, ranie. Dobra. Ogólnie to pamiętajcie, jednak na dziesięć tysięcy e, subów jest twarz. Więc mm, no. dziesięć ka subów, pamiętajcie, dziesięć koła i pokażę twarz. A ja trochę nam brakuje, bo mam czterdzieści cztery. <laughs> Więc no. Troszeczkę brakuje, tak troszeczkę dużo. Tak z, z pięćset bloków wykopię w ogóle i wtedy skończę, mm, skończę filmik. I jednak będzie daily, więc dzisiaj ten filmik zobaczycie, czyli w czwartek. W czwartek ten filmik zobaczycie, a, czyli dziś. Więc nawet go po, od razu po nagraniu wstawiam. Ogólnie to się nie dziwcie, czemu, że mam Wi-Fi włączone i internet. E, po prostu, po pierwsze i tak tu nie mam Wi-Fi, bo jestem u taty. A po drugie, mm, wtedy mam reklamę. A mogę bez internetu w to grać. Więc no. Albo siedem, siedemset pięćdziesiąt tam chyba potrzebuję, nie? Czekajcie. Deseczka i co?
Co ile? Co ile jest? O, co siedemset pięćdziesiąt bloków to e, every siedemset pięćdziesiąt blocks, więc e, trochę pokopię i zobaczymy się, jak już będę miał z pięćset bloków wykopanych, więc no, pum. I widzimy się, jak będę miał pięćset bloków wykopanych, więc no, chwilę poczekamy. Chwilę będzie kopania. X D. Mam prawie czterysta bloków, już dojdę do tego czterystu i wtedy y, zrobię farmę kobla. Więc no, cyk, cyk, jeszcze kilka bloczków. Dwa, jeden, dobra, czterysta. No, tu weźmiemy to. Oj, mamy cztery diaksy. Mm. I tak. Trochę tych rzeczy jest. Więc no. Coś mi lawa mi też wydropiła. Więc no. Już y, robimy. Gdzie, jak to się, gdzie jest lawa? Tu. Z dym. Nie. A ja nic tu nie widzę, bo jestem na słońcu. I też mam raz dirta tu już rozrośniętego trochę. Więc pyk, pyk, pyk. Tak? Tak chyba, nie? Tak dobrze robię. Teraz tu ten. No dobrze chyba robię, nie? Jak robię źle, to przepraszam, ale ja to pierwszy raz tak jakby można powiedzieć, że robię. Ja nic nie widzę, kurde. Wiem, że na pewno tu musi być większy. Wypieprzaj stąd. Ty też. Idź. Tutaj będzie lawa. Dobra, dobra. Jest, jest, wylałem. Nie, ja się boję, dobra. Chyba to muszę i tak powiększyć o jedno. Tak. Ty też wychodź stąd. Please. I... Jest. Idź stąd.
Dobra, cyk. Dobra, słońce poszło, jej. Jesteśmy uratowani. Dobra. Ez. I teraz cyk. Dobra. Mamy koblo, cobblestoniarkę. Działa? Działa, dobra. Dobra, ez. Teraz będzie rozbudowywanie wyspy tylko. Cyk. Dobra, widzimy się już teraz, jak będę miał sześćset albo siedemset pięćdziesiąt bloków, albo pięćset, więc no, widzimy się, jak będę miał pięćset bloków. Zaraz będzie pięćset bloków, dwadzieścia bloków, więc no, chwila i będzie ten, więc na siedemset pięćdziesiąt się widzimy, więc widzimy się na siedemdziesiąt, na siedemset pięćdziesiąt, pięćset trzydzieści bloków, trzy, cztery i pięćset trzydzieści bloków. Jeszcze tylko dwieście bloków i będzie koniec cięcia i koniec filmu. Szczerze to to dwieście bloków będę już leciał tak, bez cięcia. Obraz lecę i siedemset pięćdziesiąt blok i kończę film i będzie kolejny ten, więc w sumie to nawet taki pierwszy jakby biom, szczerze. Ogólnie to dobra. Może w ogóle nie będzie głosu, jak mi się zepsuje coś. Ale ten film będzie, no, będzie dzisiaj albo jutro. O, i ostatni był diament, więc zrobimy sobie diaksowy kilof, żeby już mi starczył te dwieście bloków. A nie widzę, czy mam. Dobra, tu, hop. Nie zwracajcie na to uwagi, jak coś. To moja głupia siostra. Dobra. Patyki, raz, dwa, trzy. Cyk i diament. Wykilo. Tu wezmę to. Dobra. Kopiemy. Ja pierdzielę, jak się jaram tym, że pierwszy odcinek Skyblocka. I tak co dzień będą już teraz filmy. Albo dzisiaj, albo, albo w piątek, albo w czwartek, albo w sobotę będzie, bo jeszcze mam dwa dograne filmy na Minecrafta Survivala, ale już nie będzie, bo mi się usunął ten serwer. Yy, bo zginąłem poza odcinkiem, więc no. Ty piętnaście minut trwa. sto pięćdziesiąt bloków. sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt bloków jeszcze. sto czterdzieści bloków. <laughs> Dobra, lecimy, jak ja się jaram. Ja chyba normalnie włączę autoklikera, żeby sobie mi to kopało, jakoś to zrobię, żeby mi kopało, bo wczoraj tak zrobiłem. Dobra, ale kopiemy. Więc mm, tak jak mówiłem, będzie co dzień filmy, czyli daily teraz. I no. Nie wiem, co w ogóle gadać do was. Ale może jeszcze e, robię... O, jaka książeczka? Jak jakaś dobra, trzy, cztery. Kurde, moc jeden i ochrona przed pociskami trzy. Ajajaj. Dobra. Kopia, pyk, pyk, pyk. Dobra. Cyk, cyk, cyk. sześćset sześćdziesiąt bloków. Zgaduję, że ten film około dwadzieścia pięć minut będzie trwał. Jaka książka? Oj, co? Przebić. Dobra, ja myślałem, że przebijający dwa razy. Jak się zrobi zdjęcie, będzie coś widział. Dobra. Mm, mm. Ogólnie to ten film może nawet jak mi się nie będzie wysyłał, tak długo będzie mi się wysyłał, że na przykład cztery godziny, nie? Bo jak na początkach robiłem tak, że ja o dziewiątej wstawiałem filmik, a na przykład o czternastej mi się wstawiał, nie? Więc no, kiedyś na kanale jak miałem pięćdziesiąt k subów, to miałem taki kanał, gdzie co tydzień wrzucałem filmy, o Boże, to wtedy były czasy. pięćdziesiąt k subów i około dziesięć milionów wyświetleń. Na jeden filmik miałem około pięćdziesiąt tysięcy też, więc trochę dużo. Ale mi zbanowali tam konto bez powodu i bezpowrotnie. Nawet na hasło moje nie mogłem. Albo mi się ktoś whakował, nie wiem. No dobra, więc... O kurde. Ty, kilka bloków, kilkadziesiąt. Dwa i... Jestem ciekawy, co będzie. Yy, kolejny biom, biom to chyba dżungla. Albo sawanna? Sawanna. Nie, cave'y. O, o. Dobra, trzydzieści bloków i kończę filmik. Jeszcze sobie go może pomontuję albo zmontuję, nie wiem. Dobra, odłożę se itemy. Tu bez itemów jest lepiej. Szczerze, dobra. Odkładać. O, uj, jeden obsydian, what? Te książki wywalę w ogóle. W dupę, w cholerę wywalę je. Dobra, pyk. Lawa. Pyk.
Deski z dębu. Dobra. Woda. To... Dobra, patrzcie, ile mam dirta. To jest dirt dwa i pół staka. Co się dzieje? Dobra. O, trzcina, co? Co? Trzciny się tu nie da zdobyć inaczej. Może od jakiegoś tradera, ale... Pięć diaksów w ogóle mam. Co się dzieje? dwanaście jabłek. Okej. Dobra. Wywalam, wywalaj. Dobra. Cyk. Dobra. A diaksowy. Ja w ogóle zapomniałem, że to jest diamentowy kilof. Hit normalnie. Dobra. Ja od razu ten filmik wstawiam, jak go nagram. Dobra. Ile? dziesięć bloków mi brakuje. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jej! We need. Dobra. Easy win. A za ile jest? Czytaj, dobrze? Czytaj. Halo. Halo, dobra. Hmm. Place. Cave'y mogę kupić, ale nie będę, więc kończymy odcinek i nie.